Ten odcinek powstaje dzięki inspiracji, którą zaczerpnąłem z jednego z komentarzy. Dzisiaj wykorzystam sobie wykresy i pokażę, w jaki sposób połączyć świat Imperative UI z Declarative UI. Dobra, na początek może małe porządki. Tu sobie możemy tak, local usunąć, się nie powinno przydać. Modele też możemy sobie wyczyścić. One się nam nie przydadzą, przynajmniej te, które mamy teraz. Character API sobie zostawimy, bo tu będą małe zmiany. To niech będzie. Teraz taki samples, nie wiem, skąd one są nawet. Repository. Tutaj sobie czyścimy. Zapominamy, że istnieje. To i to. Tutaj może lekko przybliżę. Main view model. Również możemy się tego wszystkiego pozbyć. W main activity tutaj też zróbmy małe porządki. Dobra. Mamy to poczyszczone. Tą funkcję sobie możemy na razie usunąć. I character API też. Dobra. Małe porządeczki i za chwilę przechodzimy sobie do mięska. Pierwszą rzeczą będzie stronka Weather Forecast API, która dostarczy nam danych, które będziemy potem mogli nanieść na jakiś wykres. Jeżeli mamy mieć jakiś wykres, no to na przykład temperatury w ciągu dnia. Ok. I teraz tak, tu mamy stronkę, która pozwoli nam w bardzo fajny i przystępny sposób zbudować sobie zapytanie. Mamy takiego URL Builder. Możemy sobie powybierać tutaj jakieś różne opcje i to nam pokaże mniej więcej, jak powinno wyglądać nasze zapytanie. My chcemy coś prostego, chcemy temperaturę, tak, godzinowe. Widzimy tutaj hourly weather variables, tak, czyli godzinową temperaturę sobie weźmiemy. Można nawet zobaczyć, wpiszmy tutaj Warszawa, na chwilę, Warszawa, tak, tu mamy koordynaty Warszawy, chcemy, żeby to była temperatura, no i tak naprawdę tyle nam, załóżmy, wystarczy. Możemy sobie zobaczyć, tutaj na dole mamy, jak wygląda to zapytanie. Wklejmy sobie to w wyszukiwarkę i zobaczmy, co się wydarzy. O, widzimy? Tak wyglądają nasze dane. Czyli po prostu mamy listę jakichś tam konkretnych godzin, widać, że to jest chyba co godzinę, tak, o pełnych godzinach. I do tego mamy listę temperatur, które są przewidywane. Ok, no to sobie możemy to skopiować i stworzymy sobie z tego oczywiście model. A najważniejszą rzeczą będzie charts.kt, czyli libka, która może służyć nie tylko na platformach androidowych, ale tak naprawdę z tego, co się orientuję, to wszędzie można ją wykorzystać, gdzie jest Kotlin i ona posłuży nam do stworzenia pięknych wykresów. Dlaczego korzystamy z tego? Przede wszystkim dlatego, że jest to dedykowane pod Kotlina.
Mamy oczywiście inne jakieś libki do wykresów, jest ich sporo, mniejszych, większych. Taka jeszcze jedna dosyć znana to MP Android Chart. No ale to jest już stara taka libka, oczywiście można ją wykorzystywać, ale my, jeżeli mamy coś nowego, coś świeżego, coś fajnego, coś pod Kotlina, no to wypadałoby właśnie to wziąć. Documentation. O, mamy dokumentację. Nas interesuje oczywiście to zbudowanie pod Androida, więc mam tutaj Setup the Project. Co nas tu interesuje najważniejszego, to jak to podpiąć. To nieważne, nieważne. O, mamy Importing the Libraries. Czyli tak, tu mamy nasze dependencies, które musimy użyć. Tu mamy jakąś jeszcze multidexa. Require when setting to or lower, więc multidex nam niepotrzebny, bo my celujemy w o wiele wyższe API. Czyli tak, najpierw sobie te maveny kopiujemy i wklejamy do settings.gradle. Zrobimy to po nowemu, czyli mam tutaj Dependency Resolution Management i tutaj w repozytoriach mówimy, że tutaj znajdziesz interesujące Cię dependencies. Tu mamy dla pluginów, a tu mamy dla dependencies, więc ważne, gdzie to wklejamy. Trzeba się przypatrzeć. I w build Gradle doklejamy sobie, może tu być na górze, nasze dependency. Tutaj widzimy, że jest jakaś nowsza wersja, a zaryzykujmy, weźmy tą wersję 2.0 i sync. Dobra, to teraz tak, zmienimy sobie na chwilę nazwę jeszcze tego character API na Forecast API. I w tym naszym Forecast API, gdzie mieliśmy remote source, tworzymy sobie nowy interfejs o tej samej nazwie Forecast API. Tu będziemy mieli jedną metodę, ja jeszcze wkleję sobie ten link, abyśmy mieli go przed oczami, co my chcemy. Chcemy mieć geta. Tutaj mamy nasz ten base URL, więc go sobie tu podmieniamy. Trzeba pamiętać, programiści to są leniwe bestie, więc my przeklejamy, a nie piszemy. Ok, i zróbmy sobie get forecast. Ok. Ale oczywiście nie jest tak prosto, ponieważ to nasze zapytanie zawiera w sobie parametry. Parametry w naszym linku to są te elementy po znaku zapytania. Widzimy w takim, no, rzuca się w oczy, mamy tu jakiś tekst, równa się wartość, a następnie, jeżeli mamy kolejny parametr, no to dajemy and. Ok. To nas będzie interesować. I teraz tak, co potrzebujemy? No potrzebujemy mieć te trzy rzeczy. Czyli możemy sobie przekopiować jako, załóżmy lat i to będzie jakiś float. Będziemy mieli lng, aby nam się już nie mylił z longiem, też jaki float. I to hourly, czy jak to tam zwał, to będzie jakiś string, no bo to jest jakiś temperature 2m, to uznajmy to, że jest jakiś string i on domyślnie ma jakąś już tą wartość też wpisaną, my tego nie będziemy zmieniać, więc o, ustawmy to w ten sposób.
No ale oczywiście musimy teraz dać znać, że do naszego base URL należy dokleić najpierw ten forecast, tak, czyli to, a więc tu sobie dopisujemy forecast, a następnie musimy powiedzieć, żeby dokleił jeszcze te trzy parametry. I żeby to zrobić, to używamy w przeciwieństwie do ostatniego odcinka, gdzie mieliśmy to zapisane w ten sposób. Mieliśmy coś, slash, coś, slash, coś, slash i to się nazywa path, tak? A my teraz chcemy parametry i parametry zapisujemy po prostu jako query. Czyli dajemy sobie małpa query i tutaj wklejamy tą nazwę. I w ten sposób on sobie weźmie tą wartość stąd, nazwę stąd, da równa się i mamy to wszystko z głowy. Więc teraz sobie to ustawiamy. Tutaj mamy long, a tu mamy hourly, ok. I znowu jeszcze query. Dobra. Brakuje nam oczywiście jeszcze naszego response, więc zaraz sobie skopiuję i stworzymy klasę. Tu na dole sobie zmieniamy na forecast API, bo tak się teraz nazywa nasz interfejs. No i tworzymy sobie nową klasę. Tak jak w ostatnim odcinku. Nazwijmy sobie to forecast po prostu. Tak, widzimy, mamy tutaj nasze dane. No i generate. Ok, czyli całość zawiera się mniej więcej w tych trzech klasach. Nas najbardziej interesuje to te godzinowe dane, które nas najbardziej interesują, są zapisane jako dwie listy. Widzimy listę stringów, które określają nam czas oraz listę double, czyli temperaturę. I one są już tak posegregowane, że pierwszy element odpowiada pierwszemu elementowi w drugiej tablicy. Wracamy tutaj, dajemy sobie forecast, no i mamy warstwę API gotową. No to lecimy z koksem. Już pewnie się orientujesz, co dokładnie będziemy robić.
Dobra, czyli funkcja, która nam zwróci flow z forecastem, gotowa. Zróbmy sobie jeszcze na chwilę coś takiego jak UI data, Kotlin class i to będzie sealed class. To będzie taki nasz mały holder na te dane. Teraz tak, będziemy mieli tutaj jedną klasę, którą nazwijmy sobie success i ona będzie miała właśnie forecast w sobie. I oczywiście jest typem UI data i obiekty typu loading UI data i obiekt typu error UI data. Taki skrótowiec. Ok. No i teraz możemy sobie wrócić do main ViewModel i teraz wystawmy sobie private val, jakiś tam forecast, mutable state flow i ono będzie przyjmować UI data. Na początku będzie to wartość loading. Tutaj robimy już publiczną do obserwacji, forecast i wskazujemy na forecast as state flow. OK. I teraz funkcja flow fun load forecast. Forecast. I teraz podajemy oczywiście jakieś tam współrzędne float i ng float. Tutaj sobie odpalamy teraz coroutine w ramach ViewModel Scope. Odpalamy funkcję załaduj lat lng może być. I teraz, a zróbmy sobie może to tak inaczej niż wcześniej. I zamiast to jakoś, nie wiem, obłuskiwać od razu, to zróbmy sobie tutaj collect. To będzie troszkę brzydszy zapis, ale pokażę, że taki też istnieje. Czyli dajemy sobie collect, a więc kolekcjonuj, tak, te nasze flow i tutaj widzimy w środku tej lambdy mamy nasz forecast. I jeżeli ten nasz forecast jest różny od nula, tak, czyli załóżmy jest różny od nula, zróbmy sobie to w ramach whena, true, to wtedy nasz forecast aktualizujemy jako uidata.success, czyli nam wyszło i tam wdajemy forecast, a jeżeli jest false, to nasz forecast będzie zaktualizowany uidata.error.
O. I co dzięki temu mamy? Jeżeli mamy coś takiego, czyli my nie bezpośrednio operujemy naszym modelem, tylko jakimś takim wrapperem, tak? No bo to UI data jest takim wrapperem. Zobaczmy, że możemy sobie ładnie rzutować i za pomocą tej właśnie sealed class operować na tym, czy nam się udało. Jeżeli nam się udało, no to mamy automatycznie rzutowanie na klasę success i wiemy, że tam będzie coś zawarte. Jeżeli nie, to zwracamy jakiś tam obiekt, na przykład error albo jakąś dowolną inną klasę, która zamiast forecast miałaby na przykład w sobie error albo message, który byśmy chcieli wyświetlić użytkownikowi. Dobra, teraz najtrudniejszy element i według mnie najbardziej emocjonujący, ponieważ stworzymy sobie teraz widok po staremu, czyli w tym można powiedzieć Imperative UI, ale połączymy to wszystko za pomocą Android View i użyjemy tego jako funkcji w Jetpack Compose. Stwórzmy sobie w UI nowy package, nie wewnątrz theme, tylko po prostu jakiś tam view, na przykład UI View. Stwórzmy sobie nową klasę forecast chart i teraz zgodnie z tym, co jest tam w dokumentacji tej libki, ja tutaj namazgram, co powinno być, czyli tak, piszemy sobie najpierw kontekst, ponieważ widok zawsze wymaga kontekstu i dziedziczymy po klasie VisContainerView. I ona przyjmuje właśnie kontekst. Dobra, i teraz wewnątrz tego stwórzmy sobie fun update chart. Przyjmiemy tą naszą klasę z godzinowym rozkładem tej temperatury. I teraz tak, my chcemy to zamienić w listę takich jakby punktów tylko i wyłącznie, które chcemy namalować jako wykres liniowy. Więc nazwijmy to sobie na przykład na chwilę points, tak, jako punkty i stwórzmy funkcję prepare chart points. I przekażmy to, ok. I teraz tak, to, to, to. I to nam powinno zwrócić jakąś naszą taką klasę jeszcze jedną, którą zaraz sobie stworzymy. Na razie dajmy to any. I w naszym modelu stwórzmy sobie, albo nawet nie w modelu, gdzieś tutaj na dole napiszmy, to nie będzie dla nas problemu. Data class, coś takiego jak hour, tak, czyli godzina do temperatury, do temp. Czyli mamy godzinę, która jest zapisana jako jakiś tam string i mamy jakąś temperaturę, która jest zapisana jako double. Ok, czyli chcemy przekształcić teraz ten obiekt w listę takich obiektów. Dobra, czyli już wiemy, czego chcemy, czyli to ma być lista takich oto obiektów. Hour to temp. Dobra. Array, to jest jakaś tam nasza array list of. I teraz piszemy sobie jakąś godzinę, hour Time, tu mamy listę naszych godzin, tu mamy listę naszych temperatur. No i teraz iterujemy sobie po nich. Hours, hours kropka indices, ok. I teraz łączymy to w te pary, które już mówiłem, czyli jakaś godzina, a więc wyciągamy sobie najpierw godzinę, wyciągamy sobie odpowiednią temperaturę, tworzymy nowy obiekt, hour to temp i tworzymy sobie tę naszą klasę hour i temp i dodajemy ją do listy. Wszystko robimy tak elementarnie, aby było widać co, gdzie, jak wszystko się to dzieje, bez żadnych skrótowców. I na koniec oczywiście poza pętlą zwracamy naszą tablicę, którą sobie rzutujemy od razu na listę, to list. Ok, czyli taka prosta funkcja zamieni nam naszą jedną klasę na listę takich właśnie hour to temp, które będziemy mogli w prosty sposób wyświetlić. Dobra, skoro mamy teraz to już z głowy, no to teraz w naszej funkcji update chart stwórzmy sobie wykres. Piszemy sobie chart. Tutaj będziemy wykorzystywać wbudowany, który tutaj jest, jakby w tej libce DSL, tak, czyli Domain Specific Language w Kotlinie. I teraz tak, podajemy, że chcemy sobie stworzyć wykres z naszych punktów. Otwieramy tutaj wąsy i na przykład możemy już ustawić tytuł, tak? Chcemy, żeby to się nazywało Daily Temperature, temperaturę, tak, temperaturę. Ok. Dobra, no to teraz wystarczy, stworzymy nasze dwie osie. Na jednej godziny, na drugiej temperatury. Czyli tak, hour. I tu używam sobie rozkładu tego dyskretnego, val, i to będzie discrete, o, discrete. I teraz tutaj piszemy sobie domain. Widzimy, że to domain to tak naprawdę hour to temp, ponieważ tu podaliśmy, że nasz chart posługuje się listą tych właśnie hour to temp, więc domain domyślnie, nasza domena, tak, to właśnie ten typ. No i dajemy sobie tutaj nasz hour, tak, czyli rozkład ten dyskretny, czyli że przyjmuje konkretne wartości. Możemy też zrobić formater, tak jakiś najprostszy formater w stylu weźmy sobie tego stringa i teraz chcemy, aby zamiast całego tego stringa, bo tam jest data i godzina, wyświetlmy tylko godziny. Czyli bierzemy sobie ostatnie 5 elementów, czyli take last 5 elements. Ok. I teraz nasza temperatura jest już rozkładem ciągłym.
Czyli quantitative. I mówimy, że to ma być nasze temp. I tu na przykład jeszcze dodajmy nazwę. Ok. No i skoro mamy już nasze dwie linie tak naprawdę opisane, czyli z czego one mają się składać, no to mówimy: wyrysuj nam teraz hour i temp. Ok. I można powiedzieć połowa sukcesu. I jeszcze jedna kwestia, dosyć kluczowa, to wyświetlanie tego wszystkiego. I teraz tak, nadpiszmy sobie funkcję on size changed i tutaj zrobimy taki oto zabieg. Podajmy tutaj private, jakiś tam, nie wiem, msize. Niech to będzie size, tutaj private var, żeby to się zmieniało. I na przykład domyślnie ustawmy tu sobie, nie wiem, 500 na 500, cokolwiek na razie. Oczywiście double to ma być. Tutaj nasz chart będzie przyjmował właśnie tą wielkość, czyli size równa się msize. A my w tej funkcji onSizeChange będziemy sobie dopasowywać, no bo w zależności od tego, jak mamy ustawiony telefon, to ten wykres ma mniej lub więcej miejsca. Jeżeli mamy telefon w landscape, no to tego miejsca jest maksymalnie, możemy powiedzieć, jest takie idealne ustawienie, tak, żeby ten telefon był przekręcony. No bo jeżeli wyświetlamy coś w takim domyślnym trybie, czyli portrait, no to tego miejsca na tej szerokości jest bardzo mało. Więc zróbmy sobie coś takiego, że val size. Sprawdźmy, czy jeśli w jest większy od h, tak, czyli jeśli szerokość jest większa od wysokości, no to size tutaj sobie ustawimy jako w.to double i podzielimy na 3 i tu sobie zrobimy wysokość tak samo na 3. A jeżeli jest na odwrót, to ten size będzie równy h to double na 3, a potem dopiero w to double na 3. I na sam koniec do tego msize przypisujemy nasz size o, w ten sposób. Dobra. To powinno wystarczyć. No i przechodzimy sobie do main activity, ostatni element dzisiejszego odcinka, czyli jak użyć teraz tego widoku. No bo to jest widok, który jest klasą. Nie mamy tego w ramach funkcji compose, więc jak to połączyć? No i za chwilę się okaże wszystko. Dobra, najpierw sobie zbierzmy dane. Forecast dots collect as a state.
Stwórzmy sobie jeszcze jakiś tam nasz key. Niech to będzie, załóżmy, var key remember. Zaraz też wyjaśnię, po co ten klucz jest nam potrzebny. Tutaj nam brakuje pewnie importów. O. Stwórzmy sobie teraz coś takiego jak launch effect. To jest taka specjalna funkcja, to właśnie po to jest tam ten nasz key tutaj. Mniej więcej to, co to robi? To sprawia, że przy każdej rekompozycji nie będziemy odpalać tego bloku. My chcemy, aby, jak sama nazwa mówi, launch effect, tak? Czyli na starcie. My chcemy, startując, czyli w naszej kompozycji, nie rekompozycji, chcemy coś odpalić. W naszym przypadku chcemy odpalić po prostu załadowanie load forecast. No i tu wprowadźmy jakieś tam, nie wiem, losowe 50, coś takiego i nie wiem, o, jakieś takie nasze współrzędne, tak? Czyli przy kompozycji uruchomimy ten blok, on załaduje nam dane, dojdzie potem do tej kolekcji tych danych, no i my tutaj możemy sobie, nie wiem, jakąś kolumnę stworzyć i teraz modifier, załóżmy fill, rozciągnijmy to na maksa, fill max size, potem zróbmy sobie vertical alignment center, wszystko wycentrujmy jak leci, horyzontalnie również i najważniejszy element tej całej układanki, czyli Android View. Mamy sobie taką funkcję Android View, która przyjmuje factory i tu będziemy mieć kontekst. I tu w tym właśnie factory tworzymy sobie nasz widok, tak jakbyśmy tworzyli to w klasycznym podejściu, czyli forecast i wciskamy tutaj kontekst. OK, czyli Android View na starcie utworzy sobie ten widok. Następnie nadpisujemy jeszcze update, czyli co my chcemy robić przy rekompozycjach. Tak? Factor wykonuje się tylko raz, to jest dosyć ważne, tak? Czyli to jest ten moment, kiedy tworzymy sobie ten widok i on teraz będzie przez nas używany. No i teraz, co my chcemy robić przy tych rekompozycjach? No to zróbmy sobie coś taką logikę mniej więcej, że sprawdzamy, czy data jakiegoś typu, czyli tak, jeśli UI.success, to w tym wypadku weź it, tak, czyli to jest nasz forecast, ten nasz widok i update chart. No i tu podamy sobie data.forecast. Tutaj jeszcze możemy sobie Wykastować to jako success, o, w ten sposób. A jeżeli jest czymś innym, czyli jak else, no to załóżmy nic nie rób, tak? Uznajmy, że nic się nie będzie działo. No i w ten oto piękny sposób zbudowaliśmy sobie ten most, czyli połączenie pomiędzy klasycznym podejściem, tym starym podejściem imperatywnym, a nowym deklaratywnym, tak? A więc używam Android View. Tworzymy sobie widok po prostu, no bo to jest jakaś klasa, a następnie tutaj możemy właśnie w tej funkcji, znaczy funkcji, w tej lambdzie update aktualizować ten widok jakoś, tak? No bo teraz mamy to podejście znowu z tymi stanami, tak? Że mamy obiekt, który ma swój stan i my chcemy ten stan w jakiś tam sposób zmieniać. Jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć. Po co jest ten w Launch Effect Key? Jeżeli sobie wejdziemy do dokumentacji, to tu mamy napisane, że ten blok się wykonuje, kiedy wchodzimy do kompozycji, tak? I jeżeli zmieni się ten klucz, czyli załóżmy, jeżeli nastąpiłby jakiś warunek i my chcielibyśmy, aby znowu ten launch effect przy rekompozycji nastąpił, no to musimy ten klucz jakoś zmienić. Na przykład możemy ten klucz zmienić na dwójkę, tak? I on zobaczy, że wcześniej poprzednie wykonanie było z jedynką, teraz nowa wartość to 2, więc znowu ten blok się wykona. Więc po to jest ten cały key tutaj. Ok. No to zobaczmy, co się teraz wydarzy, jak sobie to odpalimy. Oczywiście się wysypało, no bo my tutaj podajemy forecast, a nasza funkcja miała przyjmować to hourly, więc tutaj zróbmy sobie, że to jest forecast i tu dajemy forecast. O, w ten sposób. Tu był błąd, dobra, i odpalmy. Tada! Proszę bardzo, mamy nasz wykres. Na dole mamy godziny. Jak widzimy, one są co 3 godziny, ale to dlatego, że no dosyć gęsto to jest ich usłane i on sobie jakoś to tak porozbijał. Widzimy, że tych kresek jest więcej, no ale mamy tu piękny nasz wykres temperatur. Jak widać, no spodziewam się zimna. Mamy tutaj poniżej zera przez chwilę, ale jak na zimę, to wydaje mi się, że to dosyć słabo, jeżeli potem mamy no przez resztę tak naprawdę dni <laughs> powyżej zera i to nawet widzę, że w pewnych momentach to gdzieś z 10 stopni nawet sięga. No to taka już bardziej jesień niż zima. I jak widać, w ten oto prosty sposób połączyliśmy stare podejście imperatywne z tym naszym nowym deklaratywnym. Wykorzystaliśmy charts.kt do stworzenia wykresu, pobraliśmy dane z jakiegoś tam naszego serwisu pogodowego. No i jeszcze na domiar, można powiedzieć, takiej ciekawości programistycznej wykorzystaliśmy Launch Effect, które pozwala nam wykonać jakąś operację na początku, ale nie w każdej już rekompozycji następnej, no chyba że zmienimy klucz.
Wydaje mi się, że dzisiaj była solidna dawka wiedzy. Do zobaczenia, cześć!